Dziś kolejna niedziela internetowa, trudny sprawdzian dla Kościoła i dla całego świata. Dzisiaj w Niedzielę Miłosierdzia chciałem, chciałem powiedzieć i tu nielicznie zebranym, i, i w internecie, może trochę więcej was w internecie, o Kościele. O Kościele. Kościół, jak wiadomo, to mistyczne ciało Chrystusa. Pan Jezus jest głową Kościoła, a my jesteśmy tymi członkami, rękami, nogami, sercem, brzuchem, szyją. I tak każdy znajduje swoje miejsce. Na przykład tak sobie myślimy, co to jest ręka. Może to jest ojciec albo matka. Co to jest noga? To są te wiecznie uciekające dzieci. A szyja na przykład, tak sobie dzisiaj pomyślałem przed mszą, no to ta kręci głowa, kto to jest? No to są biskupi i księżulkowie. Kręcą tą głowę, no właśnie. No i, i są też te, te mniej zacne członki, elementy Kościoła, jak na przykład włos na głowie. I tak sobie dzisiaj, kto jest w naszej parafii tym włosem na głowie? I padło na siostrę Miriam, pokorną siostrę, która mówi, dobrze, jeśli ja jestem tylko włosem na głowie, ale ta głowa to sam Chrystus, to daje w upalne dni schronienie Synowi Bożemu. No i właśnie, i każdy swoje to miejsce znajduje, ale co się z tym Kościołem dzieje? Niektórzy mówią, na przykład niech to będzie ręka, ręka, na przykład ojciec, matka, i tam mówią, zbrzydło już mi to miejsce, ciągle to samo, ta sama rodzina, to samo miejsce, to samo mieszkanie, to samo miejsce w Kościele, znajdę sobie lepsze. A? No i błąka się po całym świecie, żeby dojść do tego lepszego miejsca i wreszcie mówi, na plecach jest dużo wolnego miejsca, ta ręka, a, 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 a nie jedna powiedziała troszkę niżej, jeszcze lepiej. No i, i tak się stało z Kościołem, że, że ta ręka, noga, te niektóre elementy zaczęły szukać jakiegoś innego miejsca i stało się to właściwie pokraczne, pokraczne. I myślę sobie, że na początku trzeciego tysiąclecia, jak ktoś spoza Kościoła patrzy na ten Kościół, no to pewnie w większości mówi tak, głowa jest w porządku, no ale <laughs> ta cała reszta to są nagle wyrastające ręce, nogi w ogóle nie w tym miejscu, co trzeba. No to jest nic innego jak pokraka. Kościół pokraka. No i często no, z takim właśnie obrazem się spotykamy.
No i niektórzy nawet mówią, że to jest zorganizowana obraza Boża, to, to, to co widzimy, te, te właśnie te wyrastające, tam już nie powiem skąd, ręce. No i, no i teraz czego doświadczamy? Przymusowych rekolekcji, które sprawiają, że to ciało, ten Kościół zostaje rozczłonkowany. Ręka osobno, noga osobno, głowa osobno, wszyscy osobno siedzą w swoich mieszkaniach i, i na kwarantannie. No i przeżywamy rekolekcje wielkopostne, a teraz postanowiliśmy przed mszą, że diakon Janek będzie głosił rekolekcje wielkanocne, bo jest za mało rekolekcji i warto jeszcze jakby do pewnych wniosków dojść. Zapraszam gorąco do kolejnych rekolekcji diakona, księdza diakona Janka. I słuchajcie, i teraz jednak przyjdzie jakaś chwila. Na razie jesteśmy no tacy właśnie rozczłonkowani, ten Kościół jest taki zatomizowany. Nie, nie możemy znaleźć swojego. Właściwie niektórzy mówią, no przestał istnieć. No, w jakiś sposób tak, bo każdy jest osobno, a przecież Kościół to jest wtedy, kiedy jesteśmy razem, pomagamy sobie, jesteśmy zsynchronizowani, kompatybilni. No i słuchajcie, i kiedyś sobie tak myślę, że ta kwarantanna się na przykład skończy. Choć niektórzy mówią, że będzie trwała aż, aż po wieki wieków. No ale chyba się kiedyś skończy i sobie wyobrażam, mamy nowy placyk przed kościołem na Bielanach i tam się na tym placyku po tej kwarantannie te ręce, nogi, te, te, te szyje wszystkie się zejdą, no i głowa, czyli Pan Jezus powie, no czy jest wśród was ręka? No, ojcowie moi, tak, tak, jesteśmy. No to znajdź swoje miejsce w rodzinie, w pracy, w społeczności. No dobrze. Czy jest noga? Jakieś dziecko odpowie, tak, jesteśmy, przyszliśmy na Bielany, teraz chcemy swoje miejsce znaleźć, ale nie w tej pokraczności żyć, roz, która się rozpierzchła. No i tak kolejno, no wreszcie niecierpliwie podniosą ręce te kręci głowy, czyli te biskupi i księżulkowie. A my, a my, a my, a wy, powie Pan Jezus w tej chwili, po tym, po tej właśnie, po tych, po tej kwarantannie, po tej zarazie, a wy zaczekajcie chwilę, bo chcę wam przeczytać, powie Pan Jezus, katechizm Kościoła katolickiego, niebieską książeczkę, sami żeście ją napisali, w punkcie osiemset sześć. Posłuchajcie, powie Pan Jezus, tak sobie myślę, taki scenariusz mam. Wszystkie członki są złączone jedne z drugimi, a szczególnie tymi ludźmi, którzy cierpią, są ubodzy i prześladowani. Cierpiący, ubodzy, prześladowani.
Gdzie są, spyta Pan Jezus, cierpiący, ubodzy, prześladowani? Wszyscy rozejrzą się w koło i mówi, nie ma. No to idźcie i szukajcie, stukajcie na opłotki, wyjdźcie, stukajcie po domach, szukajcie, bo inaczej nie będzie kościoła, jak nie będzie cierpiących, ubogich i prześladowanych, tylko ojcowie, matki, tam <laughs> profesorowie, tam te, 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 tam kręci głowy. No i co, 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 co zrobią biskupi i księżurkowie? To zaraz wam to nagrałem. Może się... O, zaczną stukać. Stukają, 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 ale cierpiący, ubodzy i prześladowani ani myślą otworzyć. I, i wtedy sobie wyobrażam, że, że ksiądz proboszcz kręci głowa, włączy następny dźwięk. Bardziej nerwowy, dlatego że jest proboszczem, a nikt mu nie otwiera. Nie otwierajcie do jasnej anielki, przyszedłem do was głosić wam dobrą nowinę. No i tak bez końca, ale niestety często to pukanie nie przynosi skutku. I tylko pewnie nieliczni, gdzieś tu mam ten nieliczny dźwięk, sobie rano nagrałem. E, o, tutaj mam. Co się stanie z nielicznymi? Otworzą się drzwi i wyjdzie ten cierpiący, ubogi i prześladowany i powie, czego? Tam proboszcz nie jest przyzwyczajony do takiego dialogu, ale powie, Chrystus zmartwychwstał, alleluja, i przyniósł, niesie ci nowe mieszkanie. <laughs> No i sobie tak wyobrażam, nowe mieszkanie to może mi ciocia z Ameryki dać, a nie, a nie, a nie Pan Jezus. No i to jest ciągle to pytanie, z którym się każde pokolenie jakoś musi zmierzyć. To nowe mieszkanie, czyli nowa rzeczywistość, którą przyniósł Chrystus zmartwychwstały, który zmartwychwstał, pokonał grzech, śmierć, wszystko co choroby. No i, i nam to niesie. I ten dialog jest trudny, bo, bo mówimy o rzeczach doczesnych, o tym, o tym cierpieniu, o ubóstwie, o prześladowaniu, a przecież tamto dotyczy rzeczy duchowych. No i właśnie, czy dojdzie do tego, żeby, żeby wspominając tamte wydarzenia, kiedy widzimy tutaj, gdzieś tu mam, gdzie stuka Pan Jezus, za dużo dzisiaj tych obrazków, O, Pan Jezus, Pan Jezus stuka i mimo drzwi zamkniętych wchodzi do wieczernika i mówi: pokój wam. To jest dzisiejsza Ewangelia. No ale po ośmiu dniach, ale po ośmiu dniach, kiedy, kiedy yy, przyszedł Tomasz, mówi: jeśli nie włożę palucha w rany przebite Jezusa, nie uwierzę. I tak się stało, jakby sprawdził to własnymi no, zmysłami. Pan mój i Bóg mój. No ale my w większości jesteśmy jednak w sytuacji tych, którzy błogosławionych, ale tych, którzy nie widzieli, nie słyszeli. Nieliczni mają mistyczny kontakt. Na przykład nasz diakon Janek, słuchajcie, ma takie, taką wizję i wcale nie żartuje. To jest rzecz taka sekretna, ale jak ktoś by chciał podejść i, i prywatnie spytać Janka, to myślę, że, że ciekawe rzeczy może wam opowiedzieć. W każdym razie nieliczni przyjdą na plac przed Kościołem, ci, ci cierpiący, ubodzy, prześladowani i wtedy, wtedy Kościół będzie kompletny. Wtedy razem się zbierzemy, każdy będzie miał swoje miejsce i może będzie nas mniej po tej zarazie i po tych rekolekcjach i wielkopostnych i wielkanocnych, ale Kościół nie będzie już pokraką. Jest przed nami ta szansa, żeby nagle ręka nie wyrastała z pleców. Jest szansa, żebyśmy znaleźli swoje, nawet skromne miejsce razem z tymi cierpiącymi, ubogimi i prześladowanymi i wtedy Kościół będzie prawdziwym Kościołem głowy naszej, Pana naszego Jezusa Chrystusa, posklejanej no, klejem, miodem miłości Ducha Świętego. Amen. Wyznajmy wiarę. Czy wierzycie w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi? Czy wierzycie w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, naszego Pana, narodzonego z Maryi Dziewicy, umęczonego, pogrzebanego, który powstał z martwych i zasiada po prawicy Ojca? Czy wierzycie w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie i życie wieczne? Taka jest nasza wiara, taka jest wiara Kościoła, której wyznawanie jest naszą chlubą w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. A teraz się módlmy z wiarą, ufnością. Dzisiaj e, prośmy o pomoc, wstawiennictwo Faustynę, świętą Faustynę, e, misjonarkę miłosierdzia, e, patronkę dzisiejszego święta Miłosierdzia Bożego, niedzieli. Módlmy się za Kościół, za papieża Franciszka, żeby na nowo po tej kwarantannie zebrał Kościół te wszystkie członki, żeby był prawdziwą szyją, która nie tylko kręci tą głową, ale jest posłuszna głowie, którą jest Jezus Chrystus, za naszego biskupa, za księży, za proboszczów, za cały lud Boży. Kyrie eleison.
Módlmy się, żebyśmy umieli z tych przymusowych rekolekcji, które ogarnęły cały świat, wierzących i niewierzących, przyjąć coś dobrego i z tych rekolekcji wielkopostnych, tradycyjnych i teraz wielkanocnych, za Janka Diakona, który będzie głosił Słowo Boże w naszym Kościele Bielańskim. Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Mija siedemdziesiąt siedem lat od wybuchu powstania w getcie warszawskim. Za wszystkich, którzy zginęli, za, wspominając za no, tamte wydarzenia sprzed, sprzed laty. Módlmy się. Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
O zdrowie dla Joanny Szymańskiej, Grażyny Przedwojewskiej, o potrzebne łaski dla rodziny Huberta. trzydzieści lat mają Iza i Jan Niemaszyk. Dziękujemy za wasze małżeństwo, modlimy się za rodziców, za waszych synów Filipa, Jacka, Adasia, Ula Sadowska, intencja dziękczynna, Uleczka, jesteśmy z tobą. No i jest też straszna susza. Ktoś z mojej rodziny dzwonił, mówi, że to przerażające jest, co, co się dzieje w przyrodzie, szczególnie no, gdzieś dla rolników, dla wszystkich farmerów. Módlmy się o deszcz. Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Dzisiaj przez internet łączy się w modlitwie no, cały Polsat. Opłakują śmierć swojej koleżanki, znakomitej dziennikarki Ewy Zarskiej. Dziękujmy za życie Ewy, za jej czterdzieści pięć lat, krótki okres aktywności, za, za jej, za jej no, dobro, które zostawiła wśród nas. Była dziennikarką Polsatu, Polsat News, ostatnio um, pracowała w Łodzi. Za jej rodziców Grażynę i Leszka, za jej przyjaciół z Polsatu i wszystkich innych przyjaciół. Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Za zmarłych, którzy zginęli w tej pandemii, już ich jest całkiem sporo, również Polacy, tam chyba blisko trzysta osób. I za zmarłych Janusza Stacewicza, Marię Dziedziak, Tadeusza Ziętka, Jana Wadzińskiego, Huberta Grobelnego, za Adama Michno, żeby Bóg ich przyjął do swego królestwa. Kyrie eleison.
Kyrie
Módlmy się we wszystkich intencjach i nas tutaj zgromadzonych, i tych, którzy przez internet łączą się z nami w modlitwie, wszystkich ważnych sprawach o pojednanie Polaków, o pojednanie w ogóle ludzi na świecie, zbliżenie i o to odnalezienie swojego miejsca dla nas, chrześcijan, w Kościele, mistycznym ciele Chrystusa, gdzie głową jest Chrystus, a w świecie całym odnalezienie swojego miejsca w Kościele. Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Wysłuchaj, Boże, wszystkich modlitw, które z wiarą do Ciebie zanosimy. Spraw, niech się tak stanie, jak prosimy, jeśli taka jest Twoja wola, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Śpiewamy.
Zwycięzca śmierci, piekła i szatana, wychodzi z grobu dnia trzeciego z rana. Naród niewierny trwoży się, przestrasza na cud Jonasza. Alleluja. Naród niewierny trwoży się, przestrasza na cud Jonasza. Alleluja. Ziemia się trzęsie, strasznie grobu miesza. Anioł wstępuje, niewiasty pociesza. Patrzcie tak Grób ten pusty został, a z martwych powstał. Alleluja. Patrzcie, tak mówi, grób ten próżny został, a z martwych
Powstał.
Alleluja.